Trwa budowa farmy wiatrowej Nozdrzec. W grudniu ubiegłego roku został poświęcony i wmurowany kamień węgielny pod pierwszą turbinę wiatrową. Docelowo będzie ich 18. Przeciwko tej inwestycji protestuje część mieszkańców czterech miejscowości z terenu powiatu brzozowskiego: Baryczy, Wesołej, Hłudna i Nozdrzca. Przeciwnicy powstania farmy wiatrowej powołali Stowarzyszenie Dolina Baryczki. W piątek 15 września na rynku w Brzozowie oraz przed Urzędem Gminy w Nozdrzcu zorganizowali manifestację.
To jest pierwsza manifestacja tutaj. Myśmy byli już raz na Sejmiku Wojewódzkim w Rzeszowie. Za tym będą następne. Firma, inwestor ma duży stopień zaawansowania, bo to jest ponad 90% z tego, co się chwalą. Natomiast nie ma w kluczowych miejscach, nie ma zgody właścicieli na wejście na działki. Próbują to robić siłą. Niektórych tak jakby pokonali, natomiast nas tu obecnych nie pokonają. My założyliśmy stowarzyszenie, które funkcjonuje już parę tygodni i <clears throat> bo stwierdziliśmy, że tylko łącznie możemy wygrać z tym Goliatem. Domagamy się całkowitego zamknięcia, zaprzestania inwestycji, gdyż ta inwestycja jest przeciwko nam, będzie ze szkodą dla naszego zdrowia i dla naszego i naszych dzieci, a korzyści finansowych tu nie ma żadnych. A wpływ na zdrowie każdego wiatraka o mocy 2 MW jest do 8 km. Tutaj mają być 3 MW, czyli ten obszar obejmie aż od Domaradza, nieszkodliwy, do centrum Błażowej. Szkodliwość polega na głównie kilku aspektach. Głównie to jest nużący, ciągły w czasie pracy wiatraków szum, który jest bardzo jakby przeszkadzający w normalnym funkcjonowaniu. Jeśli w ciągu dnia jeszcze ktoś zajmuje się jakąś pracą i jest zajęty, no to może aż tak nie odczuwać. Natomiast wieczorem, gdy chce odpocząć i słyszy ten ciągły szum, oczywiście on jest największy w przypadku, gdy jest ta odległość najbliższa. Jeśli słyszy ten szum, to odpocząć nie może. Mamy dowody, przecież to warto podjechać tam do mieszkańców, którzy mają blisko te wiatraki. Niektórzy nie mogą usnąć, niektórzy nie mogą, są coraz bardziej nerwowi, ale poza tym to wpływa na cały organizm, to wpływa na odporność, zwiększona ilość schorzeń nowotworowych. Chociaż to jest może sprawa taka odległa. <clears throat> Oprócz tego szumu jest efekt migotania cieni, czyli obracający się wiatrak powoduje efekt stroboskopowy, to wpływa na pogorszenie ostrości wzroku, wpływa na mózg, pogarsza funkcjonowanie. Wiatrak Jeszcze wytwarza infradźwięki, one są najmniej zbadane, to nawet w ochronie środowiska powiedzieli, że nie mają dużo badań i no, nikt tego nie bada. Natomiast wiedzą, że to jest szkodliwe. Najlepszym dowodem na to, że jest to szkodliwe, jest to, że w okolicy wiatraków nie ma żadnych zwierząt. Wszystkie się wynoszą. Myśliwi o tym dokładnie wiedzą. Nie ma pszczół, a giną ptaki, giną nietoperze. Ale kogo to obchodzi? Dla nich najważniejszy jest biznes i pieniądze. Za granicą, w Austrii, to jak ja widziałem, to są wiatraki, ale tam domów nie ma. A u nas to jest 500 metrów. Obecne przepisy mówią 700 metrów. Było wiele nieprawidłowości nawet przy opinii środowiskowej, bo tam brali na przykład uwagę ten szum dotyczący jednego wiatraka. One są blisko siebie, one się sumują, te efekty szumu. Efekt stroboskopowy też jest, tak jak na przykład dzisiejszy słoneczny dzień, nie do pozazdroszczenia. Jest większy lub mniejszy. Natomiast jest jeszcze pole elektromagnetyczne i tam w przypadku pracujących wiatraków nikt na przykład, kto ma no już kłopoty z sercem czy z nadciśnieniem, to nie podejdzie tak blisko, bo ryzykuje swoim życiem. A już ktoś, kto ma rozrusznik serca, to już nie ma o czym mówić. Może pozbawić go tego życia.
Ja mam dwie działki. Ku jednej przychodzi obok, ale obejmuje tą działkę, także zagospodarowanie przestrzenne już jest zablokowane na tej działce. Przez drugą przechodzi przez środek. To są nasze działki, a poza tym powinni mieć zgodę na każdorazowe wejście na naszą działkę. Jakie prace będą przeprowadzane, kiedy zakończą, kiedy rozpoczną, no bo ktoś może chcieć na tych działkach coś robić.
No i konkretnie pan domaga się, tak jak i prezes, tak jak i wszyscy ze stowarzyszenia, zaprzestania inwestycji?
Tak, zaprzestania, tak, bo jest to szkodliwe. No, myśmy powinny być konsultacje. Gmina nas nie powiadomiła, samorządy to są, rządzą się na tym terenie. Powinno być jakieś zebranie, uświadomić nas, jakie są korzyści, jakie zagrożenia. Tego nie było.
Władze gminy Nozdrzec są przekonane, że na inwestycji w odnawialne źródła energii skorzystają wszyscy – mieszkańcy, samorząd i inwestorzy. Wójt wyjaśnia, że aby poprawić warunki życia w gminie, potrzebne są kosztowne inwestycje, zwłaszcza w infrastrukturę, a dzięki farmie wiatrowej do budżetu gminy wpłyną dodatkowe pieniądze.
Na terenie gminy prowadzimy od kilku już lat szereg bardzo kosztownych inwestycji. Jedna z nich, najważniejsza, a jednocześnie najdroższa, to jest budowa kanalizacji oraz oczyszczalni ścieków. Inwestycja ta liczona jest na kwotę około 40 milionów. Następnie sieci wodociągowe. Sieci wodociągowe w dwóch miejscowościach wykonane Pochłonęły blisko 8 milionów. Następna rzecz to są chodniki. Chodniki wzdłuż dróg powiatowych, wzdłuż drogi wojewódzkiej. Również tutaj 5 km chodników na kwotę z naszego udziału około 4 milionów. Wymiana lamp LEDowych przy oświetleniu ulicznym w najbliższym czasie, kwota około 4 milionów. I tak można by było jeszcze wymieniać chyba dużo i długo. Chcę pokazać, jakie pieniądze wydawane są na inwestycje w naszej gminie. Musimy niestety, żeby udział własny zapewnić, do tych najważniejszych brać kredyty czy pożyczki. Natomiast inwestycja, na której znajdujemy się, budowa farmy wiatrowej Nozdrzec, pozwala po jej uruchomieniu na wpływy do budżetu wynoszące kilka milionów. Jest to szacowane na obecną chwilę 3 miliony 100 tysięcy. Taka kwota wpływająca do budżetu każdego roku pozwoli nie tylko na zapewnienie środków własnego udziału w inwestycjach, ale także na realizację całego szeregu działań własnych gminy. I dla mnie to jest, jako dla gospodarza tejże gminy, najważniejsze. Taka była perspektywa, w przeszłości, bowiem projekty farmy wiatrowej sięgają już kilkunastu lat. Każdy na to liczył. Ja cieszę się, że ta inwestycja ma miejsce za mojej kadencji i niezależnie od tego, kto będzie wójtem w przyszłości, ona będzie wszystkim dochody przynosiła, niezależnie od tego, czy się komuś farma podoba, czy też nie. Najważniejszą rzeczą jest tutaj, że wszystko odbywa się zgodnie z prawem. Przecież kiedyś był wykonany miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego, pozyskane zostały w sposób prawny wszelkie pozwolenia, które wydawał RDOŚ, pozwolenia na przyłącz. Tutaj przecież musimy mieć zgodę PGE, zgodę na powstanie inwestycji. No, gminny udział był niewielki, w zasadzie ograniczał się do przygotowania miejscowego planu. Niemniej dla mnie najistotniejsze jest to, że śmieszne są zarzuty stawiane tutaj przez osoby, które no, chyba nie mają za bardzo wiedzy, w jaki sposób takie inwestycje są projektowane i planowane, że gdzie zarzuca się brak decyzji, gdzie zarzuca się niewłaściwości prawne i tak dalej. Taka inwestycja bez tych wszystkich decyzji i zgód po prostu powstać by nie mogła.
Przewodniczący Rady Gminy Nozdrzec Adrian Skubisz zwrócił uwagę na kwestię bezpieczeństwa energetycznego oraz aspekt ekologiczny i społeczny realizowanego przedsięwzięcia.
No ja już swego czasu w ramach wkopania kamienia węgielnego wspominałem o bardzo ważnych aspektach ekologicznych, albowiem te źródła energii emitują mniej dwutlenku węgla do atmosfery. Wspominałem również o kwestiach związanych z bezpieczeństwem energetycznym naszego państwa w dobie kryzysu wojennego na Ukrainie, ale również poruszyłem bardzo ważne aspekty społeczne, które dotyczą bardzo ważnych korzyści dla wszystkich mieszkańców gminy Nozdrzec, a są to m.in. środki finansowe, które wpłyną nie tylko do budżetu gminy Nozdrzec, ale również do portfeli poszczególnych właścicieli nieruchomości i te pieniądze zostaną tutaj na terenie gminy Nozdrzec, będą do wykorzystania w ramach różnych inwestycji, planowanych inwestycji w przyszłości, bez względu na skład Rady Gminy Nozdrzec, czy też skład, czy też kierownika jednostki samorządu terytorialnego. Rozumiem i szanuję wolność mieszkańców do organizowania pokojowych protestów, natomiast niezrozumiały dla mnie jest czas organizowania tych protestów, ponieważ ta inwestycja już jest daleko zaawansowaną inwestycją i tak naprawdę jeśli ktoś miał jakiekolwiek obiekcje co do planowania i realizacji tej inwestycji na terenie gminy Nozdrzec, to odpowiedni moment na te działania był w latach 2010-2011, kiedy uchwalane były miejscowe plany zagospodarowania przestrzennego przez ówczesne władze gminy. Natomiast jeśli mówimy o argumentach zdrowotnych, że ta inwestycja będzie negatywnie wpływała na zdrowie wszystkich znajdujących się w promieniu 10 km od wiatraków, wydają mi się to argumenty chybione, ponieważ ja zawsze opieram swoje zdanie na oficjalnych opracowaniach, stanowiskach m.in. Ministerstwa Zdrowia czy też Polskiej Akademii Nauk, która w ramach swoich działań przygotowała stosowny dokument, nad którym pracowało ponad 200 naukowców i dokument ten jasno wskazuje, że inwestycje tego rodzaju, źródła energii, farmy wiatrowe nie mają negatywnego wpływu na zdrowie i życie człowieka czy też zwierząt przebywających tutaj na tym terenie.